Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałem powiedzieć wam o dokonaniach i możliwościach jednego z najbardziej uznanych łowców piratów. Armando od dziecka marzył, aby zostać kapitanem statku pływającego pod królewską banderą, gdyż chciał, tak jak jego przodkowie, zasłużyć się Hiszpanii. Niestety, gdy był nastolatkiem, okazało się, że jego nieskazitelny ojciec, będący admirałem, przyjmował łapówki od piratów, za co trafił do więzienia. Sytuacja ta zniszczyła życie młodego Salazara, który stracił przez to matkę i czując nienawiść do swego ojca i piratów, którzy go skorumpowali, powitał go nożem wbitym w trzewia, potem gdy ten wychodząc z więzienia wrócił do domu. Od tamtej pory zmotywowany pilnie ucząc się dołączył do marynarki wojennej, w której został korsarzem i znanym łowcą piratów. Jako kapitan statku zwanego Cichą Marią oddawał się swojej misji w 100%, nie darował żadnemu piratowi i nikt nie był w stanie go przekupić, chociażby tonami złota. Gdy na horyzoncie jego załoganci wypatrzyli piracki okręt, błyskawicznie uderzał i mordował z okrucieństwem większość pirackiej załogi, nawet gdy ci się już poddali. Pozostawiał jedynie jednego świadka, aby ten przerażony opowiadał, co go spotkało w pirackich spelunach. I aby legenda korsarza Armando Salazara przerażała każdego pirata pływającego po wodach Karaibów. Lata praktyki uczyniły go doskonałym kapitanem, który spajał całą swoją załogę swoją charyzmą i pasją, która potrafiła motywować do działania najbardziej sceptycznych członków załogi. Był również doskonałym szermierzem, mistrzem w posługiwaniu się muszkietem i znał się na nawigowaniu tak, że nie potrzebował do tego żadnych przyrządów. W szczytowym momencie żaden pirat nie śmiał stanąć z nim do walki na morzu, przez co Armando skutecznie blokował działania morskich rzezimieszków. Ci wiedzieli, że w pojedynkę mogą co najwyżej czyścić buty Salazarowi, dlatego też ostatecznie wielka flota piracka połączyła siły, aby położyć kres działaniu swojego największego wroga. Naprzeciw Cichej Marii stanęła istna flotylla pirackich słupów i większych okrętów, które jednak szybko poszły na dno dzięki doskonałemu planowaniu Salazara. Ostatecznie bitwa ta zakończyła jego ludzką karierę, gdyż w momencie, kiedy na horyzoncie pozostał jedynie jeden uciekający piracki statek zwany Złą Wiedźmą, Salazar nie odpuszczając ruszył za nią w pogoń, podczas której zdołał zabić pirackiego kapitana Morgana. Wtedy to nowym dowódcą Wiedźmy został Jack Sparrow, który dzięki ryzykownemu manewrowi wykiwał Salazara, który nie mogąc zmienić kursu wpłynął do przeklętego miejsca zwanego Diabelskim Trójkątem. Tam zginął po eksplozji prochu w ładowni statku, a dusze jego i jego załogantów zostały tam uwięzione. Jako duch zdołał uwolnić się z diabelskiego trójkąta, gdy Jack stracił swoją busolę. Od tamtej pory nieśmiertelny polował na Jacka i piratów, zatapiając przy tym brytyjskie wojskowe okręty, które w starciu z tym potworem były bez szans. W formie ducha był jeszcze bardziej bezwzględny, a jego statek potrafił wyłaniać się z odmętów i niczym potwór morski taranować przeciwników. Nie mógł jednak zejść na ląd, gdyż ograniczała go jego klątwa, co było jego słabą stroną. Zdołał to zrobić dopiero w momencie przechwycenia trójzębu Posejdona, który po zniszczeniu sprawił, że stał się ponownie człowiekiem. Finalnie jednak nie cieszył się tym zbyt długo, gdyż został zabity przez kapitana Barbossę, co zakończyło jego historię jako nieustraszonego i zawziętego łowcy piratów. Dajcie mi znać w komentarzu, czy według waszej opinii Armando czynił dobrze, mordując morskich rzezimieszków i czy zasłużył na los, jaki go spotkał. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!